Za gościnę i zawsze otwarte dla nas serce. Grandioso to jedna z największych młodzieżowych orkiestr dętych tego rodzaju w Polsce. Działa w Młodzieżowym Domu Kultury imienia Heleny Stadnickiej w Radomiu, skupiając uzdolnione muzycznie dzieci i młodzież. Liczy już ponad 200 osób. Dziś po raz pierwszy oficjalnie podzielę się z Państwem informacją, że rok 2023, który właśnie się rozpoczął, jest dla orkiestry rokiem jubileuszowym. Jesienią Grandioso obchodzić będzie 45-lecie swojego istnienia i z tej okazji zagra kilka koncertów. Zatem zachęcam do śledzenia naszej strony internetowej i fanpage'u na Facebooku. Dziś orkiestra przywita Państwa utworem Dywizjon 303 autorstwa Piotra Flisa. Grandioso.